W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi Tadeusz Duda nie żyje. Ujawniono kulisy akcji. Brutalny gang porywaczy rozbity przez policję. Bandyta drogowy w Mercedesie terroryzuje Wrocław. Kolejna strzelanina i brutalne morderstwo. Tadeusz Duda, poszukiwany od piątku dwudziestego siódmego czerwca w związku z brutalnym zabójstwem córki i zięcia w Starej Wsi koło Limanowej, został odnaleziony martwy. Ciało pięćdziesięciosiedmioletniego mężczyzny z raną postrzałową odkryli policjanci około godziny dwudziestej trzydzieści w lesie, niespełna trzy kilometry od miejsca, w którym doszło do zbrodni. Obok leżała broń, prawdopodobnie ta sama, której użył podczas ataku na własną rodzinę. Według informacji przekazanych przez inspektor Katarzynę Nowak z Komendy Głównej Policji, zwłoki nie zostały odnalezione dzięki zgłoszeniu świadka, lecz w wyniku intensywnych poszukiwań prowadzonych przez funkcjonariuszy. Obecnie trwa wyjaśnianie szczegółów zdarzenia, ale śledczy wstępnie zakładają, że Duda popełnił s***.
Od piątku była to najważniejsza sprawa dla polskiej policji. Człowiek ten stwarzał ogromne zagrożenie dla każdego mieszkańca. W operacji tej użyto ogromne siły i środki. Użyto najnowocześniejszy sprzęt. Dzisiaj w operacji użyto tylko ośmiuset czterdziestu policjantów. Dziękujemy wszystkim mieszkańcom za cierpliwość, za wyrozumiałość, za zaufanie. Dziękujemy wszystkim służbom, które brały udział w tej akcji. Dziękujemy również mediom za szybki i profesjonalny przekaz.
Jak to wyglądało?
Jakie były okoliczności, panie komendancie, po prostu tego?
Podczas przeszukania terenu ciało pięćdziesięciosiedmioletniego Tadeusza Dudy zostało odnalezione w
Mężczyzna
Czy to było...
ramach przeszukania terenu.
popełnił samobójstwo?
Mężczyzna najprawdopodobniej popełnił.
Jak blisko...
Kiedy to się stało?
Policjanci przeszukiwali teren również radiowozem. Ten teren był przeszukiwany w sposób stały, szanowni państwo. Radiowóz w tym rejonie nie znalazł się przypadkowo i policjanci, którzy w tym terenie byli, realizowali swoje zadania.
Czy wiadomo już, czy ktoś temu mężczyźnie pomagał?
Nie po-, nie potrafimy dzisiaj powiedzieć, czy ktoś temu mężczyźnie pomagał.
Panie komendancie, co było głównym wyzwaniem? Jakby czego Jakie wnioski z tych działań tutaj w, w tym terenie wyciąga polska policja?
Na obecną chwilę wnioski, które mogły lec w trudności poszukiwań, które trwały pięć dób, to przede wszystkim ukształtowanie terenu, to, że ten teren jest górzysty, pagórkowaty i to, że osoba, która się ukrywała, zapewne korzystała z wielu dostępnych miejsc i ewentualnej pomocy osób, co sprawiało nam duże trudności w jej odnalezieniu.
Mężczyzna ukrywał się od momentu popełnienia zbrodni w gęsto zalesionym i trudnym terenie w okolicach Limanowej. Po ataku porzucił samochód i zniknął w górach, co zapoczątkowało jedną z największych obław w Polsce w ostatnich latach. W działania zaangażowano setki policjantów z różnych jednostek, w tym kontrterrorystów, a także psy tropiące, drony z termowizją, śmigłowiec Black Hawk i wojskowy dron Bayraktar. Z ustaleń śledczych wynika, że Tadeusz Duda w dniu tragedii zastrzelił swoją dwudziestosześcioletnią córkę Justynę oraz jej trzydziestojednoletniego męża Zbigniewa. Zanim dotarł do ich domu, ciężko ranił siedemdziesięciotrzyletnią teściową, która przeżyła i trafiła do szpitala w stanie ciężkim. Cała tragedia rozegrała się, mimo że Duda miał sądowy zakaz kontaktu z rodziną oraz był wcześniej objęty dozorem policyjnym w związku z zarzutami znęcania się nad bliskimi. Zakończenie poszukiwań nie przynosi jednak ulgi rodzinie ofiar. Mimo że zagrożenie zostało wyeliminowane, pozostaje pytanie, czy zbrodni tej można było zapobiec. W środę na terenie gminy Samborzec w powiecie sandomierskim policjanci z Kielc wspierani przez funkcjonariuszy Biura Kryminalnego Komendy Głównej oraz kontrterrorystów z dwóch miast zlikwidowali jedną z największych w ostatnich latach nielegalnych wytwórni klefedronu. Akcja była ukoronowaniem długotrwałego śledztwa, które rozpoczęło się od przypadkowego odkrycia wątku narkotykowego podczas pracy nad zupełnie inną sprawą. Na trop tajemniczego chemika funkcjonariusze natknęli się kilka miesięcy wcześniej. Mężczyzna miał być powiązany z produkcją zakazanych substancji na dużą skalę. Po wnikliwym rozpoznaniu i analizie materiału operacyjnego podejrzenia padły na halę położoną w powiecie sandomierskim, którą funkcjonariusze podejrzewali o pełnienie roli laboratorium narkotykowego. W środowy poranek funkcjonariusze wkroczyli do wytypowanego obiektu. W środku znajdowało się kompletne zaplecze do produkcji substancji psychotropowych, w tym dwa reaktory chemiczne i tysiące litrów niebezpiecznych odczynników. Łącznie zabezpieczono ponad dwie tony gotowego produktu oraz sprzęt laboratoryjny. Skala działalności robiła ogromne wrażenie. Jeden cykl produkcyjny mógł generować narkotyki o wartości nawet kilkunastu milionów złotych.
Zatrzymany na miejscu trzydziestodwuletni mieszkaniec Gdańska trafił do aresztu. Usłyszał zarzuty związane z wytwarzaniem znacznych ilości substancji psychotropowych, a także posiadaniem urządzeń służących do ich produkcji. W piątek sąd w Sandomierzu przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec podejrzanego trzymiesięczny areszt tymczasowy. Policja nie wyklucza kolejnych zatrzymań, ponieważ sprawa ma charakter rozwojowy. Śledczy badają, czy gdańszczanin działał sam, czy był jedynie częścią większej siatki przestępczej odpowiedzialnej za produkcję i dystrybucję klefedronu w różnych częściach kraju. Dzięki skrupulatnej pracy operacyjnej oraz szeroko zakrojonej współpracy międzynarodowej funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji z Gorzowa Wielkopolskiego pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze rozbili brutalną grupę przestępczą odpowiedzialną za porwania cudzoziemców na terenie Polski i Łotwy. Sprawcy posługiwali się przemocą, groźbami śmierci i żądali okupu w kryptowalutach. Ich działania nosiły znamiona szczególnego okrucieństwa. Początek śledztwa miał miejsce w czerwcu, kiedy Interpol oraz podlaskie służby otrzymały alarmujące sygnały o uprowadzeniu obywateli Etiopii. Treść wiadomości przesłanej przez internetowy komunikator nie pozostawiała złudzeń. Porwani byli bici, grożono im śmiercią, a w tle pojawiały się sugestie sprzedaży ludzkich organów. Dołączone do komunikatów zdjęcia ofiar w opłakanym stanie i zapis rozmów z żądaniem okupu jedynie potwierdziły wagę sytuacji. Pierwszym przełomem w sprawie była ucieczka dwóch Etiopczyków, którym czternastego czerwca w rejonie Lubina udało się wykorzystać moment nieuwagi porywaczy. Ich dramatyczna ucieczka zakończyła się interwencją policji i ratowników medycznych. Po udzieleniu pomocy trafili pod opiekę Straży Granicznej, a śledczy natychmiast przystąpili do identyfikacji sprawców. Kiedy funkcjonariusze ustalili tożsamość podejrzanych, ci byli już poza granicami Polski, na Litwie. Jednak działania przestępców nie ustały. Już dwudziestego czwartego czerwca ta sama grupa miała odpowiadać za kolejne porwanie. Tym razem trzech obywateli Mali, przetrzymywanych i torturowanych na Łotwie. Jednego z nich brutalnie pobito, przywiązując do drzewa, a dowód zbrodni, nagranie tortur, przesłano rodzinie wraz z kolejnym żądaniem okupu. Dzięki szybkiej wymianie informacji pomiędzy C B S P a służbami z Litwy, Łotwy i Estonii udało się potwierdzić, że za oba zdarzenia odpowiadają te same osoby. Gdy tylko pojawiły się informacje, że przestępcy wrócili do Polski, funkcjonariusze ruszyli do działania. Do zatrzymań doszło dwudziestego piątego czerwca. Trzy osoby zostały ujęte na drodze S osiem w rejonie Ostrowi Mazowieckiej, a czwartą zatrzymano w Skwierzynie. W samochodach i miejscach ich zamieszkania zabezpieczono między innymi atrapy broni palnej, kominiarki, telefony należące do ofiar oraz inne dowody potwierdzające ich udział w zbrodniczym procederze.
Jeden z telefonów zawierał zdjęcia skrępowanych mężczyzn oraz wiadomości w języku francuskim, korespondujące z wcześniejszymi ustaleniami dotyczącymi porwań. Podejrzani usłyszeli zarzuty dotyczące uprowadzeń dla okupu, działania w zorganizowanej grupie przestępczej oraz organizowania nielegalnego przekraczania granicy. Sąd zastosował wobec nich tymczasowy areszt. Sprawa nadal się rozwija, śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań. W akcję zaangażowano siły z różnych regionów kraju, w tym łowców cieni, kontrterrorystów z jednostek B O A, funkcjonariuszy z Gorzowa Wielkopolskiego, Białegostoku, Rzeszowa, a także pograniczników z placówki Rutka Tartak. Zdecydowana reakcja służb i efektywna współpraca transgraniczna pozwoliły powstrzymać działalność grupy, która nie miała żadnych hamulców i bezwzględnie wykorzystywała swoje ofiary. Rafał H., samozwańczy król autostrady, przez ostatni weekend czerwca stał się postrachem kierowców podróżujących trasą A cztery. Mężczyzna za kierownicą sportowego Mercedesa z wypożyczalni spod Nowego Sącza z premedytacją łamał wszelkie zasady bezpieczeństwa, zajeżdżał drogę innym uczestnikom ruchu, zatrzymywał się na środku autostrady, wysiadał z pojazdu, by gonić przypadkowych kierowców i doprowadzał do niebezpiecznych sytuacji. Kulminacja jego wyczynów nastąpiła w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego czerwca, kiedy podczas próby nieudanego driftu natknął się na patrol wrocławskiej policji. Funkcjonariusze natychmiast przystąpili do działania, zatrzymali kierowcy prawo jazdy i skierowali sprawę do sądu z wnioskiem o nałożenie grzywny, której maksymalna wysokość może wynieść nawet trzydzieści tysięcy złotych. Choć formalnie pozbawiony uprawnień do prowadzenia pojazdu, Rafał H. nie przestał szarżować po drogach. Dzień po zatrzymaniu uprawnień w województwie opolskim ponownie widziano go w tym samym Mercedesie. Świadkowie zgłaszali agresywne i nieprzewidywalne zachowania kierowcy, sugerując, że mógł być pod wpływem alkoholu. Na miejsce wysłano patrole, jednak kierowca zdążył się oddalić. Jednocześnie pojawiła się informacja o kolizji. Mercedes miał uszkodzić lusterko innego auta i odjechać bez zatrzymania. Na podstawie licznych zgłoszeń i nagrań z mediów społecznościowych policjanci z różnych województw analizują kolejne materiały z udziałem Rafała H. Funkcjonariusze z Opola, próbując go przesłuchać, udali się do jego miejsca zamieszkania w Małopolsce. Jednak mężczyzna nie przebywał w domu, jak się okazało, w tym czasie był hospitalizowany. Internet błyskawicznie połączył fakty. Internauci namierzyli wypożyczalnię, skąd pochodził Mercedes. Prezes firmy w specjalnym oświadczeniu w serwisie YouTube zapewnił, że pojazd został odebrany bez problemu i że mężczyzna złamał warunki umowy najmu, co skutkuje trwałym zakazem korzystania z usług firmy. Poszkodowani zostali zachęceni do bezpośredniego kontaktu z przedstawicielami wypożyczalni. Tymczasem Rafał H. próbował bronić się w mediach społecznościowych, sugerując, że publikowane w sieci nagrania są zmanipulowane i nie oddają rzeczywistego przebiegu wydarzeń.
Jego tłumaczenia nie przekonały internautów. Komentarze pod filmami są jednoznaczne. To cud, że nikomu nic się nie stało. Patus na czterech kółkach, w końcu go dopadli. Policja zapowiada dalsze działania i nie wyklucza postawienia kolejnych zarzutów. Makabryczna zbrodnia w bydgoskim Myślęcinku wstrząsnęła lokalną społecznością. W poniedziałek, trzydziestego czerwca, w rejonie ulicy Rekreacyjnej ujawniono ciało czterdziestojednoletniego mężczyzny z raną postrzałową głowy. Zwłoki znajdowały się w namiocie, co według śledczych może sugerować, że ofiara przebywała w stanie kryzysu bezdomności. Na miejsce natychmiast skierowano policję oraz prokuratora, który objął sprawę nadzorem. Zgłoszenie wpłynęło od mężczyzny, który przekazał, że otrzymał niepokojącą wiadomość od swojego znajomego. W treści miał on przyznać się do zabójstwa. Gdy funkcjonariusze dotarli pod wskazany adres, potwierdzili najgorszy scenariusz. W namiocie odnaleźli martwego mężczyznę, a obrażenia wskazywały na użycie broni palnej. Prokurator Adrianna Bojarska-Majchrzak z prokuratury rejonowej poinformowała, że sprawca najprawdopodobniej oddał tylko jeden strzał. Co istotne, użył broni czarnoprochowej, trudniej dostępnej, ale legalnej w Polsce bez konieczności posiadania pozwolenia, co utrudnia prewencję w podobnych przypadkach. Zaledwie kilkanaście godzin po odkryciu zwłok, w nocy z pierwszego na drugiego lipca, policjanci ujęli podejrzanego. Dwudziestopięcioletni bydgoszczanin został zatrzymany na ulicy Przemysłowej. Miał przy sobie broń, z której według wstępnych ustaleń padł śmiertelny strzał. Został przewieziony do komisariatu, a następnie osadzony w policyjnym areszcie. Według nieoficjalnych informacji, do których dotarło Polskie Radio, podejrzany miał obsesyjnie śledzić medialne doniesienia na temat obławy za Tadeuszem Dudą, sprawcą potrójnej tragedii w Starej Wsi. Miał chcieć powtórzyć scenariusz i liczyć na podobną, spektakularną akcję służb wymierzoną w jego osobę. Policja nie komentuje na razie tego wątku, jednak śledczy sprawdzają, czy motywacją nie była potrzeba zaistnienia w mediach. Zwłoki czterdziestojednolatka zabezpieczono do sekcji, która ma dostarczyć dodatkowych informacji o przebiegu zbrodni. Śledztwo jest w toku. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.